W trzecim dziesięcioleciu XXI wieku zwierzęta hodowlane coraz szybciej znikają z naszych pastwisk, krajobrazu i oczu. Półnaturalne łąki czy okresowo zalewane pastwiska związane z chowem ekstensywnym to przestrzeń niezbędna dla wody w krajobrazie. Służące zatrzymywaniu wody urządzenia hydrotechniczne są rozwiązaniami drogimi i iluzorycznymi. Spiętrzona w nich woda jest ułamkiem tego, co może zatrzymać naturalna zlewnia. Dziś wody brakuje, a najdotkliwiej odczuwają to rolnicy.
Mamy dzisiaj genialny system odprowadzania wody, natomiast nie potrafimy tej wody zatrzymać. No i my, wydawać by się mogło, nie wymyśliliśmy prochu, tylko po prostu własnym sumptem, swoimi metodami, oczywiście za przyzwoleniem spółek wodnych, które na naszym terenie funkcjonują, postanowiliśmy odtworzyć zastawki, odtworzyć jazy, odtworzyć przepusty w rowach melioracyjnych i w ten sposób od 2 lat z powierzchni około 500 hektarów nie odpływa ani kropla wody bez naszej wiedzy.
Melioracje służą obecnie przede wszystkim odwadnianiu terenów rolnych. Zastawki na ciekach, które powinny umożliwiać także zatrzymywanie wody, rzadko są sprawne. Pozbywanie się chwilowych nadmiarów wody powoduje coraz dotkliwsze jej braki w okresach bez opadów. Zahamowanie odpływu wody to nie jedyne działania, które zrealizował Kokociński, by chronić się przed suszą i zwiększyć dochody gospodarstwa. Zadrzewienia śródpolne poprawiają retencjonowanie wody, zmniejszają parowanie i chronią przed erozją wietrzną. Posadzone przy ciekach ograniczają zanieczyszczenia, które z pól przedostają się do wód.
Na alejach śródpolnych bardzo często, tutaj akurat z opowiadań dziadków mogliśmy usłyszeć, że Niemcy sadzili drzewa owocowe, czereśnie, wiśnie. No, dlatego też te gatunki się tam pojawiły, a ponadto na tych terenach bardziej uwilgotnionych, na których wcześniej występowały wierzby głowiaste, wsadzane zostały wierzby, więc to jakby wszystko działo się po pierwsze w miejscu, gdzie wcześniej te zadrzewienia występowały, tak aby nie tworzyć nic nowego, tylko po prostu przywrócić ten dawny krajobraz, a po drugie, żeby uszanować ten skład gatunkowy, a dwa, jako biolog, no też nigdy nie pozwoliłbym sobie na wprowadzanie gatunków obcych, inwazyjnych, a jak wiemy, takie niestety też w zadrzewieniach często się pojawiają.
Chów ekstensywny to model, w którym zwierzęta hodowane są w warunkach zgodnych z potrzebami gatunku. Ich obecność pozwala dbać o żyzność gleb, nie generując jednocześnie gigantycznych zanieczyszczeń. Jednak rzeczywistość coraz częściej wygląda inaczej. Chów przemysłowy jest ukryty przed naszym wzrokiem. Stłoczone w zamkniętych pomieszczeniach zwierzęta karmione są importowanymi paszami, często z dodatkiem antybiotyków i hormonów. Ich odchody nie budują żyzności gleb, ale są gigantycznym ładunkiem biogenów, który trafia do wód powierzchniowych i powoduje ich przeżyźnienie, eutrofizację.
Nadmierny rozrost organizmów wodnych prowadzi do wyczerpania całego tlenu. Dalszy rozkład, który następuje w warunkach beztlenowych, jest śmiertelnie niebezpieczny dla wszystkich ekosystemów wodnych. Ponad 90% wód powierzchniowych ma zły stan ekologiczny. Strefy martwe w Bałtyku stanowią już 17% powierzchni jego dna. Jednak produkcja zwierzęca nie musi wyglądać w ten sposób. Krzysztof Ziętara prowadzi gospodarstwo ekologiczne Chata Rolnika. Na 200 hektarach gleb przeważnie niskiej klasy w systemie wolnowybiegowym hoduje 100 sztuk bydła mięsnego. Zwierzęta są na dworze przez cały rok. To gospodarka w obiegu zamkniętym. Obornik z kwater zimowych służy do przygotowania gleby pod wiosenne zasiewy. Zwierzęta żywione są wyłącznie paszami z gospodarstwa. Dodatkowo na sprzedaż uprawiane są żyto i gryka. W stosowanym płodozmianie ziemie wymiennie użytkowane są jako pastwiska i łąki lub grunty orne. Nawozy zwierzęce poprawiają żyzność gleb, ich strukturę oraz zdolność retencjonowania wody. Owies zmniejsza zachwaszczenie. Gryka i żyto pełnią funkcje fitosanitarne, pozwalają uwalniać składniki mineralne z gleby i stanowią dodatkowy dochód dla gospodarstwa.
Mamy tutaj rów, który jest ciekiem wodnym, który przechodzi przez 4 gospodarstwa rolne, które w sumie mają mniej więcej około 250 sztuk bydła, pasącego się na wolnym wybiegu, gdzie ten rów przepływa przez wszystkie pastwiska wszystkich gospodarstw. To jest ostatni punkt gospodarstwa rolnego, gdzie z tego miejsca na drugą stronę drogi, po której znajduje się obszar Natury 2000, to źródełko zasila tak naprawdę do rzeczy Parsęty. Ten rów moim zdaniem wprowadza bardzo czystą wodę, która nie jest w żaden sposób zanieczyszczona odchodami zwierząt gospodarskich.
Tylko racjonalna, oparta na łączeniu produkcji zwierzęcej i roślinnej gospodarka nawozowa, a także zachowywanie pasów buforowych oddzielających pola uprawne od cieków jest w stanie chronić wody przed zanieczyszczeniami pochodzącymi z nawozów. Całoroczna okrywa gleby, a także pasy zadrzewień czy zakrzaczeń chronią gleby przed erozją i utrzymują wilgoć. Jeśli obornik jest właściwie składowany na przystosowanych do tego płytach, azot nie przedostaje się do wód powierzchniowych. Produkcja zwierzęca budzi tak wielkie kontrowersje, bo jej społeczne i środowiskowe koszty ponoszone są przez nas wszystkich, podczas gdy zyski są indywidualne i prywatne. Jednak jeśli rodzaj produkcji dobrany jest do wydolności systemu przyrodniczego, a produkcja przyczynia się do dobrobytu lokalnych społeczności, rolnictwo nie musi być zabójczym obciążeniem.